Bitwa pod Ipsos, stoczona w trzysta pierwszym roku przed naszą erą, była jednym z najważniejszych starć diadochów, następców Aleksandra Wielkiego, walczących o podział jego imperium. Antygon Jednooki i jego syn Demetriusz stanęli przeciwko koalicji trzech potężnych władców Kasandra, Lizymacha i Seleukosa. Starcie rozegrało się w pobliżu miasta Ipsos we Frygii, a obie strony zgromadziły olbrzymie armie z tysięczną piechotą, jazdą i słoniami bojowymi. Choć Antygon miał do dyspozycji imponujące siły, kluczowym czynnikiem w bitwie była ogromna liczba słoni bojowych Seleukosa. Zablokowały one kluczowe manewry Demetriusza i uniemożliwiły skuteczny atak kawalerii, co przesądziło o wyniku starcia. Antygon mimo heroicznej walki zginął na polu bitwy, a jego armia została rozbita. Zachęcamy do dalszego zgłębiania historii i odkrywania takich skarbów, które czekają, by opowiedzieć nam swoje historie.